Idę spać teraz. <laughs> Kumasz? czterdzieści minut drzewki, człowieku. Mama wraca z roboty, tak co z kurwa, obcy chłopcu jest, co się dzieje, kurwa, to jest za dziad.
Słucham?
Wspaniały obiadek, naprawdę super.
Taki zwykły.
Bardzo dobry, bardzo cudowny.
Jak smakował, to się cieszę. Jak smakował, to się cieszę.
Ma pani cudownego syna. Dziękujemy za gościnę.
A, nie ma za co.
Dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności pani życzę. Po...
Również, również wszystkiego dobrego.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Mamy, nażarli się? Tak kulturalnie to trzeba i w chuj. <laughs> Dobra, nie pamiętam, kiedy myłem naczynia. Z sześć lat temu. Mamy to. <laughs> Gdzie nas stary, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, mam nadzieję kiedyś.
Dziękuję bardzo za gościnę.
Dziękuję bardzo za gościnę. Idziemy.
Widziałeś, Alan? I kto by pomyślał, że my dzisiaj na masażu wylądujemy?
Powiem ci, nigdy bym nie sądził, że jak spotkam influencera pierwszy raz, to kurde dzinola.
Ja nie jestem influencerem.
Weźmiemy podaj chusteczki.
Gdzie masz?
Za tobą są. Nie, to nic, nic z tych rzeczy. <laughs> Nie chcemy spodni u- uszkodzić. To jest wszystko...
Ej, ale tak na masażach też robią.
To, to jeszcze nie jest masaż, spokojnie.
Malejki.